Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad dwadzieścia lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. siedemnastego maja imieniny obchodzą Sławomir oraz Weronika. Przysłowie na ten dzień: gdy żaba rano wrzeszczy, spodziewaj się deszczy. siedemnastego maja to sto trzydziesty ósmy dzień roku, do końca roku pozostało dwieście dwadzieścia osiem dni. Słońce wzejdzie o godzinie czwartej pięćdziesiąt siedem, a zajdzie o godzinie dwudziestej czterdzieści sześć. Dzień potrwa piętnaście godzin i czterdzieści dziewięć minut. Ważna data to Międzynarodowy Dzień Telekomunikacji. siedemnastego maja tysiąc czterysta sześćdziesiątego dziewiątego roku Wincenty Szwab sprzedaje z zastrzeżeniem prawa odkupu Arnoldowi opatowi klasztoru w Obrze całą wieś Reńsko za sto grzywien. siedemnastego maja tysiąc pięćset siódmego roku kroniki miejskie odnotowały pierwszy pożar, który wybuchł w Wielichowie. Spłonęła większa część drewnianej zabudowy miasta. Domy były położone wtedy bardzo blisko siebie i wybuch pożaru w jednym powodował, że bardzo szybko przenosił się on na kolejne zabudowania, a otoczone drewnianymi przybudówkami stanowiły łatwy łup dla pożaru. Władze miejskie zwróciły się do kapituły o obniżenie lub nawet o obniżenie podatków płaconych przez miasto. Kapituła przychyliła się do tego i tak szosowe Wielichowo płaciło tylko jedną drugą grzywny, gdy sąsiednie miasto Ziemin płaciło w tym samym czasie jedną grzywnę. Mieszkańcy, których domy zostały zniszczone przez pożar, nie musieli płacić dworowi czynszów i nie musieli e, pracować na rzecz dworu, tylko wszystkie zarobione pieniądze mogli przeznaczać na odbudowę swoich zabudowań.
siedemnastego maja tysiąc pięćset sześćdziesiątego szóstego roku występuje nazwa wsi Gradowice pisana jako Gradowycze. siedemnastego maja tysiąc pięćset osiemdziesiątego szóstego roku Jan Lobke został zastępcą Wojciecha Czarnkowskiego, który w tym czasie pełnił urząd wójta w Wielichowie. Była to często spotykana praktyka, ponieważ wójt miał kilka, mógł mieć kilka wójtostw, pełnił w kilku wsiach taki urząd i nie mógł przebywać wszędzie i wyznaczał sobie swoich zastępców, którzy w jego imieniu sprawowali tą władzę. siedemnastego maja tysiąc sześćset czterdziestego siódmego roku Szymon Liczbowicz został wybrany na urząd cechmistrza cechu krawieckiego w Wielichowie. siedemnastego maja tysiąc sześćset siedemdziesiątego ósmego roku Paweł Śledziewicz z Wielichowa zostaje ławnikiem miejskim. Ławnik miejski był urzędnikiem, który pełnił swój urząd przy burmistrzu Wielichowa i był on przez niego wyznaczany do pełnienia tej funkcji. W Wielichowie był jeden ławnik, którego wyznaczał burmistrz. siedemnastego maja tysiąc dziewięćset ósmego roku ukazuje się informacja na temat spółki zarobkowej w Wielichowie, Bank Ludowy. W Wielkim Księstwie Poznańskim było wtedy zarejestrowanych sto sześćdziesiąt siedem spółek. Nasza Wielichowska została wpisana do rejestru pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset siódmego roku, także nie miała jeszcze nawet roku działalności. Zarząd stanowili ksiądz Walenty Klemt, Marceli Wsławski, Ignacy Bzyl, którzy zostali wybrani na czas nieograniczony. Prezesem Rady Nadzorczej jest ksiądz radca Walenty Gimzicki, proboszcz wielichowski, wiceprezesem Michał Siuda, sekretarzem Andrzej Dałkowski, a członkami Rady Nadzorczej są panowie Hieronim Rost, Franciszek Gajewicz, Teodor Burmistrzak, Dionizy Smukała, Wojciech Nowicki i Wojciech Dąbrowski. Na rok tysiąc dziewięćset ósmy było czterdziestu czterech członków. Nie mamy tutaj wymienionych zawodów tych osób, które należały do banku. Obowiązkowy udział członka wynosił pięćset marek.
Było również sześćdziesiąt pięć osób, które były deponentami, czyli miały tutaj jakiś wkład w banku. siedemnastego maja tysiąc dziewięćset dziesiątego roku z polecenia władz państwowych zamurowano obydwa grobowce znajdujące się w kościele parafialnym w Wilkowie Polskim. Jeden z nich znajdował się pod prezbiterium, tam grzebano księży zmarłych w Wilkowie, natomiast drugi grobowiec znajdował się pod nawą kościoła i tam grzebano zmarłych patronów świątyni i parafii. siedemnastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku parafia Wielichowo złożyła wniosek o wszczęcie postępowania regulacyjnego do Komisji Majątkowej o przywrócenie prawa własności do części nieruchomości kościelnej zabranej na podstawie ustawy z dnia dwudziestego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku o przejęciu przez państwo dóbr martwej ręki. Państwo przejęło wtedy około stu dwudziestu trzech hektarów ziemi. Na podstawie decyzji majątkowej przyznano parafii czterdzieści siedem i czterdzieści dwa hektary ziemi, czyli razem to było osiemdziesiąt dziewięć przecinek sześćdziesiąt dziewięć hektara. Z tego gruntów ornych było siedemdziesiąt siedem przecinek trzydzieści sześć i one w całości były wydzierżawione. Były również łąki, lasy, nieużytki, cmentarz parafialny, grunty pod zabudowaniami, działki niezabudowane oraz inne grunty, które należały do parafii. Dziękuję Państwu za uwagę i za wysłuchanie kartki z kalendarza z siedemnastego maja.